Dzień dobry. Dzisiejszy temat to rozpuszczalność substancji. Z poprzednich lekcji wiecie, że pewne substancje rozpuszczają się w wodzie, a pewne nie. Powstało pytanie, czy substancje, które rozpuszczają się w wodzie, rozpuszczają się tak samo, jeśli chodzi o ilość, na przykład sól i cukier. Ile ich można rozpuścić w tej samej ilości wody? W celu odpowiedzi na to pytanie powstały dzisiejszy temat i pojęcie, co to jest rozpuszczalność substancji. I zobaczcie, od razu w punkcie pierwszym mamy definicję rozpuszczalności substancji, która pozwoli Wam właśnie zrozumieć to zagadnienie, że rozpuszczalność substancji to maksymalna liczba gramów tej substancji, którą można rozpuścić w 100 gramach rozpuszczalnika w danej temperaturze, aby otrzymać roztwór nasycony. Żeby zrozumieć to zagadnienie, spójrzcie na rysunek. Na rysunku mam zlewkę, w niej 100 gram wody, czyli rozpuszczalnika. I teraz jeżeli chcemy zbadać, jaka jest rozpuszczalność danej substancji, na przykład soli, to wsypujemy tej soli i rozpuszczamy tak dużo, aż powstanie roztwór nasycony. Oczywiście trzeba określić temperaturę, ponieważ ta rozpuszczalność jest inna w różnych temperaturach. Czyli tyle, ile mi się tej substancji rozpuści w 100 gramach wody, to taka jest rozpuszczalność substancji. Teraz, co to jest roztwór nasycony? Na poprzednich lekcjach na pewno uczyliście się o podziałach roztworów, na przykład ze względu na ilość substancji rozpuszczanej, że mamy roztwór nienasycony, który dzieli się na stężony i rozcieńczony, że mamy roztwór nasycony i roztwór przesycony. W dzisiejszym temacie interesuje nas roztwór nasycony, tak? Bo właśnie jak rozpuszczamy substancję, to rozpuszczamy ją do otrzymania roztworu nasyconego. A kiedy roztwór jest nasycony? Mówi o tym punkt drugi, że roztwór nasycony to jest taki roztwór, w którym w danej temperaturze nie można już rozpuścić więcej substancji danej, której rozpuszczalność badamy. Jeśli będziemy wsypywać, to ona nie będzie się rozpuszczać, tylko opadać na dno. Teraz, czy rozpuszczalność substancji jest różna? Tak, rozpuszczalność substancji zależy od rodzaju substancji, czyli każda substancja ma trochę inną rozpuszczalność i jeszcze zależy od temperatury rozpuszczalnika. I Ta rozpuszczalność dla większości substancji zwiększa się wraz ze wzrostem temperatury. Czyli z tego punktu trzeciego wynika, że rozpuszczalność dla różnych substancji jest różna i jeszcze zmienia się wraz ze wzrostem temperatury. Skąd taką rozpuszczalność, gdzie taką rozpuszczalność można odczytać? Pierwsze źródło, ale troszeczkę mało rozwinięte, to są różne tabele. Takie tabele ja znalazłam w internecie i spójrzcie na przykład na taką tabelkę, tak, rozpuszczalności. Tutaj mamy wzięte pod uwagę sole o takich wzorach. Jedną z nich dobrze znacie, to jest NaCl, czyli sól kuchenna. Następnie tutaj mamy temperatury zmieniające się o 10 stopni Celsjusza i w tabelkach macie wypisane liczby, to jest właśnie rozpuszczalność tej substancji w danej temperaturze. Zwróćmy uwagę na sól. Widzimy tutaj, że w 0 stopni Celsjusza soli rozpuszcza się 35,7 gramów w 100 gramach wody. Potem zobaczcie na te cyfry, rośnie, ale mało, mało, mało. I w 100 stopniach rozpuszczalność soli jest 39,4. Czyli widzimy, że wraz ze wzrostem temperatury rozpuszczalność tej soli wzrosła, chociaż mało. Zwróćmy uwagę na CuSO4. To jest też sól takiego pięknego niebieskiego koloru. Rozpuszczalność w 0 wynosi tyle. Potem rośnie więcej, tak? Więcej niż tej tutaj soli, bo rośnie do 75,4. Czyli rozpuszczalność substancji mamy gotową, poobliczaną i zawartą w takich tabelach. Znalazłam również taką tabelkę, zobaczcie, trochę mniej wyraźną. I tutaj mamy również wymienione pewne substancje, jest sól kuchenna i jest cukier, tak? I temperatura jest co 20 stopni podana. I widzimy, że sól kuchenna w 0 stopni ma tyle, a w 100 stopniach ma tyle. Nic tu nas za bardzo nie zadziwia. Tylko można podsumować, że rozpuszczalność soli jest stosunkowo mała. A cukier, zobaczcie, w tej tabelce widzimy, że w 100 gramach wody soli o temperaturze 0 stopni Celsjusza rozpuści się aż 183 gramy. Trudno w to uwierzyć, ale tak jest. Doświadczenie robimy tak, że bierzemy 100 gram wody i łyżeczkami wsypujemy cukier i rozpuszczamy. I tego cukru rozpuściłoby się aż tyle grama. Czyli więcej jest cukru niż samej wody. Ale co ciekawe, zobaczcie, że jak temperaturę wzięlibyśmy wodę wrzącą, 100 stopni Celsjusza, to cukru rozpuści się aż 387 gram, czyli bardzo dużo. Czyli jeżeli chodzi o sól i cukier, obydwie rozpuszczają się w wodzie. Ale ich rozpuszczalność jest bardzo różna. Soli kuchennej, można powiedzieć, jest mała i mało się zmienia wraz ze wzrostem temperatury, a cukru jest duża i jeszcze gwałtownie się zmienia wraz ze wzrostem temperatury. Tak? Czyli pierwszym źródłem, z którego możemy odczytywać, jaka jest rozpuszczalność substancji, są takie tabelki. To Wam napisałam tutaj.
W punkcie czwartym rozpuszczalność substancji możemy odczytać z różnych tabel i z wykresu krzywe rozpuszczalności. Zanim przejdziemy do tych krzywych rozpuszczalności, ja tutaj z tabel przepisałam Wam pewne dane dla najbardziej takich typowych substancji, tak? Dla cukru z cukierniczki, który ma taki wzór, dla soli z solniczki, który ma taką nazwę i taki wzór, i dla soli bardziej znanej z laboratoriów, siarczan 6 miedzi 2 o wzorze takim. Te cyfry mogą w różnych źródłach troszeczkę się różnić, także nie będziemy się tutaj kłócić o 2 gramy w tą albo 2 gramy w tą, tak? I zobaczcie, cukier w 0 stopni ma rozpuszczalność taką, a w 100 stopni taką, tak? Czy jeszcze raz tłumaczę, co to jest rozpuszczalność substancji? To jest maksymalna liczba gramów tej substancji, jaką można rozpuścić w 100 gramach wody w danej temperaturze. Czyli cukru w danej temperaturze rozpuścimy tyle w tej, a w tej temperaturze tyle. A soli w 0 tyle, w 100 tyle. A siarczanu 6 miedzi 2 w 0 tyle, a w 100 tyle. Teraz trudniejszym źródłem odczytywania rozpuszczalności substancji, ale obowiązkowym do poznania, są takie wykres, który nazywa się krzywe rozpuszczalności i jest w podręczniku. Te krzywe rozpuszczalności są dla ciał stałych, a te krzywe rozpuszczalności dla gazów. Bardziej interesują nas krzywe rozpuszczalności dla ciał stałych. I zobaczcie, każda linia jest dedykowana jednej substancji. Na tej linii są podane wzory tych substancji, tak? To są w większości wszystko sole, a my tutaj mamy cukier, którego podano tylko nazwę. Na osi tutaj poziomej mamy rosnącą temperaturę, a na osi pionowej mamy liczbę gramów substancji, którą można rozpuścić w 100 gramach wody. Tutaj nawet jest podpowiedź, tak? Rozpuszczalność w gramach na 100 gram wody. Patrząc na te wszystkie linie, jakie możemy wysnuć wnioski? Że pewne substancje w 0 stopni Celsjusza mają rozpuszczalność małą, a potem ona gwałtownie rośnie. Przykładem takiej substancji jest KNO3. Zobaczcie, to jest azotan 5 potasu. Nazwy na razie nie musicie znać. Ta sól rozpuszcza się w 0 stopni kiepsko, bo około tam 19,5 grama się rozpuści. Ale w momencie, gdy tą wodę podgrzewamy do 100 stopni, to rozpuszczalność też gwałtownie rośnie. I w 100 stopniach tej substancji rozpuści się mniej więcej 245, tak? Tak około, nie będziemy tutaj się bawić w szczegółowe odczytywanie. 245 gramów.
Teraz są substancje, które w 0 stopni mają niską rozpuszczalność, na przykład chlorek sodu. Zobaczcie, ma tutaj około 35, tak, 36 gram. I jak temperatura rośnie, to ta krzywa nie idzie w górę, tylko tak troszeczkę, tylko jeszcze nadal należąco, można powiedzieć. I w 100 stopniach rozpuszcza się prawie 40 gram, tak, prawie 40 gram. Są substancje, które w 0 stopni mają wysoką rozpuszczalność, na przykład AgNO3. Zobaczcie, w 0 stopni jest 130 gram się rozpuści, a w 100 stopniach nawet nie odczytamy, ponieważ wykres wychodzi poza wartość 250 gram substancji rozpuszczanej. Czyli widzimy tu, że od 0 do 20, no drastycznie rozpuszczalność w górę dla tej substancji rośnie. Ciekawym przykładem jest też cukier, o którym Wam już wspomniałam. W 0 stopni rozpuszcza się około 179, chociaż w niektórych źródłach podają 180, tam 1, 2, ale to już nie jest takie ważne. Widzimy, że dużo. No i potem jak temperatura rośnie, to rozpuszczalność cukru też, można powiedzieć tak wprost, proporcjonalnie rośnie. Tak, czyli na tej lekcji musicie umieć odczytywać rozpuszczalność różnych substancji z tabel, ale bardziej z tego wykresu, który nazywa się krzywe rozpuszczalności. W dalszej części lekcji rozwiążemy trzy proste zadania, które pozwolą nam lepiej zrozumieć właśnie, co to jest ta rozpuszczalność substancji. Pierwsze zadanie. Odczytaj rozpuszczalność azotanu 5 potasu o wzorze KNO3 w temperaturze 15 stopni Celsjusza i 60 stopni Celsjusza. W tym zadaniu ćwiczymy umiejętność odczytywania rozpuszczalności. Czyli mamy substancję KNO3, KNO3 i 15 stopni Celsjusza. Tu mamy 10, tu mamy 20, a pomiędzy gdzieś 15 będzie tu i jedziemy w górę, aż napotkamy tą krzywą niebieską. Napotkamy ją tutaj i teraz jedziemy w prawo, w lewo, przepraszam, i widzimy, że rozpuści się 30 gram. Czyli rozpuszczalność KNO3 w 15 stopni Celsjusza wynosi 30 gram. Teraz w 60 stopni Celsjusza, czyli znowu szukamy 60 stopni Celsjusza i dojeżdżamy do tej niebieskiej. Fajnie nam się krzyżuje na tych białych liniach, czyli łatwiej odczytać. I w lewo 110 gram. Tak? 110 gram. Czyli widzimy, że rozpuszczalność KNO3 w 15 jest mała, a potem dosyć gwałtownie rośnie w 60 już 110 gram.
Drugie zadanie. Określ, ile gramów azotanu 5 sodu o wzorze NaNO3, czyli szukamy tutaj, gdzie mamy wzór NaNO3 tutaj, czyli to jest ta pomarańczowa linia, zapamiętajmy. I teraz należy rozpuścić w 200 gram wody w temperaturze 70 stopni Celsjusza, aby otrzymać roztwór nasycony, czyli trzeba rozpuścić maksymalnie. W takich zadaniach ja w jednej linii wypisuję sobie dane, że chodzi o substancję NaNO3, żeby nie pomylić z inną krzywą. Następnie, że mamy 200 gram H2O, nie 100, tylko 200. I że temperatura jest 70 stopni Celsjusza. Co trzeba zrobić? Czyli to są jak gdyby takie dane. Trzeba odczytać, ile wynosi rozpuszczalność tej substancji w 70 stopni Celsjusza. Czyli szukamy NaNO3, tutaj mamy i 70 stopni Celsjusza. Jedziemy tutaj 70 i jedziemy w górę do pomarańczowej, tak, linii i teraz tutaj w bok. Warto sobie jakąś karteczkę przyłożyć i ja bym tak dała, słuchajcie, że rozpuści się około 136 gram. 136 gram. Ale tyle substancji rozpuści się w tej temperaturze wody, jeśli wody jest 100 gram, a nas pytają o 200 gram. Więc sobie robimy, że to jest oczywiście w 100 gramach, więc napiszmy może w 100 gramach wody rozpuści się 136 gramów, a w 200 gramów, tak, już nie ma wielkich obliczeń, tylko trzeba pomnożyć 136 razy 2, to jest 272 gramy. I już mamy odpowiedź, tak? Może słownie tylko powiem, że w 200 gram wody o temperaturze 70 stopni Celsjusza rozpuści się 272 gramy NaNO3. NaNO3. Tak? Trzecie zadanie. Oblicz, ile gramów jodku potasu trzeba dodatkowo rozpuścić w 100 gramach wody po jej ogrzaniu z temperatury 10 stopni do temperatury 30, aby roztwór był nadal nasycony. Wypiszmy dane, że chodzi o Ki, czyli jodek potasu, następnie, że mamy 100 gram wody, następnie, że zrobiono roztwór nasycony w 10 stopni Celsjusza, rozpuszczono, a potem podgrzano do 30 stopni Celsjusza. Jeżeli wrzucono do 10 stopni Celsjusza i otrzymano roztwór nasycony, to wsypano pewną ilość substancji. A jak podgrzano, to rozpuszczalność się zwiększyła, więc trzeba wyłonić tą różnicę. Najpierw odczytajmy, ile wynosi rozpuszczalność tej substancji w 10 stopni Celsjusza. Tak? Czyli chodzi o Ki, Ki mamy takie żółte i 10 stopni.
10 stopni to ja bym dała tutaj tak około, tak, tu mamy, i w lewo 135 gramów. Czyli w 10 stopniach Celsjusza w 100 gramach wody rozpuszczono 135 gram tej substancji. A teraz w 30 stopni ile można by było rozpuścić? Też odczytajmy, że w 30 stopni Celsjusza ile maksymalnie się rozpuści. Czyli znowu 30, jedziemy do góry i tu jest mniej więcej i w lewo. To tak będzie, słuchajcie, około 152, tak? Bo jest nie na tej białej linii, tylko tak trochę powyżej, czyli ja bym dała, że wtedy rozpuściłoby się 152 gramy. I co trzeba zrobić? Jeżeli w 30 stopni rozpuszcza się 152, a mamy w 10 stopni rozpuszczone 135, to wystarczy odjąć 152 gramy, odjąć 135 gramów, to się równa 17 gramów. I odpowiedź jest taka, że aby roztwór był nadal nasycony, jeżeli podgrzejemy go z 10 stopni do 30 stopni Celsjusza, należy dosypać, dodać czy też dodatkowo rozpuścić 17 gramów KI w 100 gramach wody. Tak. I to dzisiaj jest koniec naszej lekcji. Mam nadzieję, że ją zrozumiecie. Warto zrozumieć, ponieważ jest wiele zadań związanych z rozpuszczalnością substancji albo z rozpuszczalnością substancji powiązaną ze stężeniem procentowym. Następny temat będzie poświęcony rozwiązywaniu trochę trudniejszych zadań właśnie związanych z rozpuszczalnością substancji i dlatego zapraszam Was na nią. Na dzisiaj dziękuję, do widzenia.